Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Rekin Biznesu. Słuchajcie, dzisiaj mam nadzieję mega ciekawy e, filmik na temat polskich projektów kryptowalutowych. Wiele osób do mnie pisze: słuchaj Rekin, a co sądzisz o takim projekcie e, kryptowalutowym, a co o takim? Ostatnio napisał do mnie mój widz i pytał mnie, co ja sądzę o polskich projektach kryptowalutowych. Wymienił dwa projekty kryptowalutowe. Powiem Wam, że tych projektów kryptowalutowych polskich jest rzeczywiście troszkę więcej, ale chciałbym dzisiaj przybliżyć Wam te projekty i troszeczkę ich, o nich opowiedzieć, ale troszeczkę, bo moi drodzy, no nie ma co ukrywać, że z tego, co ja obserwuję, z tego, co ja widzę, czym filmik jest dłuższy, tym mniejsza jest, mniejszy jest czas oglądania go, tak? Nikogo tu nie interesuje, nikt nie chce słuchać, Bóg wie czego, Bóg wie o czym i, i tak dalej. Każdego interesuje meritum sprawy, czy, czy warto to kupić, czy to się nadaje do kupna i czy to ma jakieś fundamenty do tego, żeby na tym zarabiać. Skupimy się dzisiaj, ja pokażę te projekty i powiem krótko naprawdę na temat, bo każdy, mówię, powiem Wam, kto chce rzeczywiście zobaczyć, czy to warto kupić, czy nie, no to musi wejść w ten projekt, przeanalizować go i naprawdę się tym zająć dogłębnie, a powiem Wam, że są e, takie najróżniejsze fora, telegramy i inne rzeczy, na których trzeba byłoby poświęcić tutaj ze trzy godziny, musielibyśmy wejść, poczytać komentarze, zająć się wszystkim tam od podstaw jeszcze, e, część ludzi pisze tak, część ludzi tak, e, dewagacje, dyskusje i tak dalej, i tak dalej. Ja się tym nie będę zajmował tutaj, bo wiem, że to po prostu nuży wszystkich, którzy oglądają mój kanał. Słuchajcie, tutaj mam, od razu Wam powiem, naszykowane, bo ostatnio był problem z ekranem. Jest to Synapse, jest to SubMe, jest to MetaHero, jest to SmartKey i tu jeszcze mamy takie dwa artykuły. Słuchajcie, wpisałem sobie w Google oczywiście projekty kryptowalutowe, polskie projekty kryptowalutowe i powiem Wam, że tych odnośników, linków nie ma dużo. No, nie jest to popularna, myślę, branża w Polsce zbytnio i dlatego myślę, że gdzieś tutaj w tym polskim, w polskojęzycznym Google nie jest to tak wyświetlane. Znalazłem taki, zobaczcie, artykuł pięć ciekawych polskich krypto, kryptoprojektów z dwudziestego dziewiątego marca. Powiem Wam, że nic specjalnego tutaj nie ma. Mamy Gamer Hash, o którym ja nie wspominam poprzednio. Jest to blockchainowa platforma stworzona myślą o graczach. Było wiele mówione o tym Gamer Hashe, Hash, bo dzięki niemu można było na mm, laptopach kopać kryptowalutę. Oni tam to wspierali i dawali jakąś kasę, tak?
Dalej mamy ten Smart Key, o którym było bardzo, bardzo, bardzo głośno. Powiem Wam, że część, i tu broń Boże, już znowu muszę powiedzieć o youtuberach, ale pewnie zaraz wilki chapną mnie za kostki, będą gryz, gryzły. Było część youtuberów, którzy promowali ogromnie ten projekt, moi drodzy. Gdzie, w którym miejscu on teraz jest? Jest notowany na giełdzie KuCoin. Z tego, co ostatnio słyszałem, nie zagłębiam się w ten projekt oczywiście. Mieli tam wprowadzać jakieś nowości, mieli coś tam, odwlekają to, odwlekają i e, można by powiedzieć, na jakim etapie to jest, nie mam, nie mam zielonego pojęcia, bo powiem Wam, gdybym miał się wszystkimi projektami interesować, do wszystkich pisać i zajmować, to naprawdę bym nic nie robił, brakłoby mi życia, dnia, nocy i tak dalej. Wejdźcie, na, zobaczcie sobie, jak to wygląda. Jest ten projekt, ma tam, miał ogromny potencjał z Chainlinkiem, miał ogromną mieć podpisaną współpracę. Zobaczcie, wykorzystanie dwóch sieci blockchainowej, Ethereum Waves, no i, i, i tak dalej. No, trzeba to wejść, mówię, zobaczyć, e, czym to się ma. E, wszystko jest, zobaczcie, e, SmartKey, można sobie wejść tutaj na e, ich Telegrama, e, czy ich e, e, Twittera i naprawdę, w BitMayu to w ogóle nie rozmawiałem, bo e, projekt <laughs> od X lat już. Mamy tu jeszcze taki projekt od e, Stashback, e, który pozwala zarabiać nagrody za robienie zakupów. Również nie słyszałem o tym projekcie. E, trzeba by było wejść, zobaczyć. Jest to promowane pewnie przez tą platformę w jakiś sposób. BeInCrypto wymienia pewne tutaj i tu mamy kryptiony, podatek musi być zapłacony, kto zmienia swoją kryptowalutę na walutę fiducjarne, zatrudnienie księgowego i tu jest związany właśnie z podatkami, co, o czym ostatnio było też na moim kanale mówione, tak? I to jest to pięć, moi drodzy, projektów, które tu znalazłem i są w top niby piątce, tak? W następnym artykule mamy tutaj, e, bo mój widz napisał, czy ja słyszałem o Submi. Nie słyszałem, ale zobaczcie, znalazłem taki artykuł mówiący o tym, że zebrał ponad dwa i pół miliona złotych w ekspresowym tempie. Wiecie, dwa i pół miliona złotych, to powiem wam, że przy tym, co zbierają projekty kryptowalutowe, obojętnie jakie, czy to będzie projekt N F T, czy to będzie no jakiś tam shitcoinowy, czy jakiś, no to jest naprawdę śmieszne pieniądze. E, mają się zajmować rynkiem e-commerce, jak z tego, co tutaj można było przeczytać, <clears throat> ekonomię subskrypcyjną, e, zajmującą się różnymi e, subskrypcjami, modelami. E, zobaczcie, mm, e, jak to wygląda, możliwość platformy i, platf-, i, i partnerstwa, i tu jest subskrypcje inwestycyjne, charytatywne, wakacyjne i tak dalej, i tak dalej. Ja nie będę tutaj zanudzał, bo to są rzeczy, które są dostępne normalnie w każdym tutaj internecie, w każdym domu można sobie wpisać w telefonie to, co ja tutaj wyświetlam. Ale przejdźmy może do tych stron, tych projektów, które są wymieniane. Zobaczcie, gdy weźmiemy sobie snyp na Snipes, Już zaraz. Synapse, przepraszam bardzo. Synapse to e, twoja rewolucja finansowa jest tutaj napędzana przez DeFi. Dlaczego Synapsa? Synapsa Network ma na celu przybliżenie masom idei w pełni regulowanej instytucji finansowej wspieranej przez produkty DeFi. Moi drodzy, chciałbym wam powiedzieć, czy to ma metkę Made, made in Poland, czy to Made in China, czy Made in U S A e, i czy projekt jest, nie wiem, tworzony przez team z Polski, czy z innego kraju zagranicznego na świecie, to moim zdaniem nie ma to żadnego znaczenia. Dlaczego? Dlatego, że w świecie kryptowalut mamy tyle dzisiaj projektów i tyle różnych platform i tyle różnych rozwiązań, że naprawdę przebić się, stworzyć coś nowego jest bardzo, bardzo trudno. I mm, powiem Wam, na czym opiera się projekt kryptowalutowy, bo wiele osób, ludzi, wiele osób, ludzi, wiele osób nie rozumie pewnej tutaj idei. Projekt kryptowalutowy, w krótkich moich słowach, jest to projekt, który oferuje i przedstawia pewną wizję i pewne założenia, które mają za, za zadanie rozwiązać pewne problemy w naszym życiu, tak? No, jeżeli mm, ten projekt kryptowalutowy skupia się na pewnych rozwiązaniach w DeFi, co, co tutaj jest powiedziane, no to wiadomo, że będzie to oparte na jakichś farmach i, i innych rzeczach jeszcze e, wokoło e, DeFi, tak? Bo DeFi również się rozwija jak i N F T. I teraz powiem Wam tak, platform DeFi jest e, tyle, że po prostu mała bania. E, wszystko zależy w tym wszystkim od społeczności, która organizuje się, która inwestuje i która wspiera dany projekt. Bo już to mówiłem i będę powtarzał dziesiątki tysięcy razy na moim kanale. Jeżeli projekt może być nawet wysmarowany nie wiem czym, złotem, platyną, Bóg wie czym, a nie będzie społeczności, nie będzie ludzi, którzy będą napędzali hype, to ten projekt w ogóle nie będzie istniał, moi drodzy. E, możecie sobie tu wejść na, taka, na każdą stronę i poczytać sobie, e, jak i co ten projekt e, sobą reprezentuje. Ja nie będę tu się zagłębiał, nie będę tu mówił o wyrzutniach, rynku DeFi i tak dalej, i tak dalej, bo po prostu e, no to jest jeden z kolejnych projektów, które pojawiają się na tym e, rynku, tak? Być może ma jakieś detale, które różnią go od innego, ale tak naprawdę to jest wszystko w kółko jedno i to same. Jeżeli bierzemy sobie na przykład SubMe, o którym było przed chwilą mówione, weźmiemy sobie przetłumacz tutaj na polski, no to zobaczcie, projekt i żetony stale rosnąca ekonomia, subskrypcja, wzrostem SubMe wciąż się gospodarka abonamentowa, która obecnie rozwija się w tempie sto procent rocznie. Wszystko jest to pięknie opisane, wszystko jest to pięknie, e, poka-, e, o, o tym pięknie mówione. Zobaczcie, nawet Jan Błachowicz, mistrz U F C, e, w tym wszystkim uczestniczy. Możecie sobie wejść, poczytać o tym projekcie i zobaczyć, czym on się charakteryzuje. Ale wracając do tych projektów kryptowalutowych, Hype, no to jest najważniejsza rzecz. Moi drodzy, ci ludzie, którzy wprowadzają takie projekty, pozyskują pieniądze od nas, inwestorów. To nie jest tak, że ten projekt bierze pieniądze, być może są projekty, które wkładają jakąś e, część finansową ze swojej strony, ze swojej puli, nie wiem, z jakichś dotacji e, z Unii Europejskiej dostają przecież z różnych organizacji i tak dalej. Oczywiście ja nie mówię, że nie, ale dziewięćdziesiąt procent powstających projektów są to sprzedawane marzenia, można powiedzieć, moi drodzy. To nie jest tak, że ktoś kupuje gotowy produkt od razu finalnie działający. Nie, on musi rozbudować swoją bazę, swoją sieć e, i wiele, wiele innych różnych rzeczy. Po to są mapy drogowe, żebyśmy je czytali i zobaczcie, każdy projekt ma mapę drogową. To nie jest tak, że kupujemy finalny produkt e, i on działa już na sto procent, on jest tak zajebisty, że po prostu, e, nie wiem, wszystko bije na łeb, na i nie wiem nawet jak to określić, bo jest tak wspaniały, tak? To wszystko jest po prostu pewnym założeniem, pewną koncepcją, która ma się rozwinąć. Zobaczcie, to jest do zarządzania subskrypcjami, czy zasubskrybujesz wakacje, czy kanał sportowy, czy inne, czy inne jeszcze rzeczy. To wszystko jest, można powiedzieć, dopiero w fazie rozwoju. Trzeba zdobyć klientów i tak dalej, subskrypcje i tak dalej. Mamy następny projekt MetaHero, już nie będę go nawet tłumaczył. Słuchajcie, ostatnio było głośno o tym zrzucie tego airdropa. Ja widziałem taki, na takim kanale na YouTubie ostatnio, że w ostatniej chwili oni zaczęli zmieniać w ogóle wojna na Telegramie, w ogóle niejasne te wszystkie sprecyzowane rzeczy, które dotyczyły tego airdropa. I jeszcze ludzie wczoraj pisali u mnie na Discordzie, że dostali tak śmieszne za to pieniądze, znaczy te tokeny, że to w ogóle nawet jeden z moich tam użytkowników napisał, że dostał czternaście tych tokenów mniej. A więc ja powiedziałem, ktoś tu się na mnie naskoczył, oburzył, o mało mnie nie zlinczowali, przez miasto nie przeciągnęli, obdarli ze skóry i powiesili jeszcze na szubienicy, bo ja śmiałem wyrazić swoje zdanie na temat jakiegoś projektu kryptowalutowego. Ja tu będę mówił to, co chcę i, i, i to, co mi się żywnie podoba. I powiedziałem wam od razu, że MetaHero jest tylko i wyłącznie spekulacyjnym na razie projektem, który ma na za zadanie sprzedać jak najwięcej swojego produktu. Jeżeli ktoś nie, roz, nie rozumie e, fun- funkcjonowania pewnych rzeczy w świecie kryptowalut, na czym to się opiera, no to myślę, że nie wiem, albo nie potrafi czytać, albo nie potrafi myśleć, albo w ogóle nie potrafi inwestować w to, w to coś pieniędzy, tak? Ja nie mówię, broń Boże, że MetaHero to jest złym projektem, czy to jest dobrym projektem, czy ekstra, czy fantastycznym, czy niefantastycznym. Ja powiedziałem tylko to, co widzę i to, co się dzieje w tym projekcie, moi drodzy. Jest to na obiecywane najróżniejszych rzeczy, gdzie jeszcze tak naprawdę nic nie funkcjonuje na sto procent, a wszystko są obiecanki, cacanki, jakieś tam odległe e, październikowe Dubaje i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, jak ten projekt będzie istniał rok, zobaczymy, ile wprowadzą, ile zrobią, ile z tego wszystkiego zrealizują i wtedy można oczywiście na to e, jakoś się wypowiedzieć, e, napisać jakąś opinię. A dzisiaj jest to wróżenie z fusów. Po prostu. I tak jak większość projektów, które my dzisiaj tutaj, e, którymi się dzisiaj zajmujemy, to jest taka koncepcja. Ktoś pisze, a co ty sądzisz? No i co, spodziewa się, że ja mu napiszę, że a ja sądzę, że to jest super fantastyczny e, projekt, kupuj ile masz pieniędzy za wszystko ten projekt, a później się okaże niestety, że no sorry, napiszę e, deweloper, który to wszystko organizuje, no nie poszło tak jak trzeba, to wszystko w tym kierunku. No to jest taka prawda, moi drodzy, i <clears throat> nie ma się tu oszukiwać, to nie ma nalepki i przynależności państwowej. Projekt jest projektem, jeżeli ma pewne założenia, powinien je realizować. Następnym projektem, <clears throat> następnym projektem, który to jest, to jest ten Smart Key. Pamiętam, jak było głośno o tym <clears throat> i było o tym mówione, to jedyne złącze, które łączy urządzenia internetu rzeczy z technologią blockchain, tworząc Blockchain of Things. Naszym celem jest stanie się standardem komunikacji dla urządzeń I T I O T, e, tak jak technologia Bluetooth jest standardową łącznością bezprzewodową. Przeczytaj więcej, by dowiedzieć się jak... E, no to nie jest Smart Key, poczekaj. Sky Network ja wziąłem. Sorry, przepraszam. E, to się tutaj... Sky Network, sorry. Weźmiemy Smart Key. To jeszcze źle tu zrobiłem. Smart Key. Dobra, weźmiemy sobie Twittera państwa Smart Key'ów. A to dlaczego nie znaleziono użytkownika? Smart Key, platforma. No jest to, to się podstawia, więc, więc dobrze widziałem. Sorry, zamotałem się trochę. No nie, jest Smart Key. No to to dobrze wziąłem, tam dobrze tam przetłumaczone mamy tutaj. A więc zobaczcie, to wszystko jest po prostu pewnymi założeniami. Ja, jak to działa, to proste, stworzyliśmy łącznik, który pozwala projektom DeFi rozwijać się i umożliwiać inteligentne miasto przyszłości. To wszystko, co możemy tu poczytać i zobaczyć, no Smart Key DeFi Connector, S K, dobrze, przepraszam Was, bo ja się już zamotałem, po prostu nieraz gdzieś tam. A więc widzicie, no, wracając do tego, było to ogromnie promowane e, przez pewnych youtuberów, e, gdzieś mm, na samym początku rzeczywiście ci ludzie zarobili ładne pieniądze. Ja nie mówię, że nie, że broń Boże, że tutaj e, neguję cokolwiek, tak? Włożyli jakąś kasę, e, później kiedy przyszedł e, listowanie na KuCoinie, to rzeczywiście to wystartowało i dało się zarobić na tym pieniądze. Jak jest dzisiaj? Nie obserwuję tego projektu, moi drodzy. I nie, takie pytania do mnie, a co ja sądzę, a co ja myślę, a co ja w ogóle tego, to dla mnie są bezsensowne w ogóle. Ja na moim, na moim kanale będę mówił o pewnych projektach, ale ogólnie, moi drodzy, no ogólnie. No jest Andrzej z codziennej dawki dyskomfortu, który robi półtora godzinne filmy, nie wiem, dwugodzinne filmy, mówiące naprawdę kompleksowo. No facet ma ogromną wiedzę o jakimś projekcie i myślicie, że chęć oglądania takiego czegoś jest duża? Nie. Ludzie czekają na to, żeby po prostu im powiedzieć, kupuj to i nieważne, czy on będzie ten projekt mówił o tym, o tamtym, czy o sramtym, dzisiaj na tym zarobisz. To ich tylko i wyłącznie interesuje. O, jeszcze tu wyszedłem do tego. I, i pokazałem wam te cztery projekty, moi drodzy, i tutaj mamy taką prawdę, wyjdę już z tego, e, wejdę tutaj do CoinGecko. E, prawdą jest taką, że to, co rynek dzisiaj nam pokazuje, zobaczcie, mamy wszystko praktycznie na zielono. Nieważne, jaką to ma nalepkę, czy to jest polskie, czeskie, ukraińskie, norweskie czy inne. Liczy się, moi drodzy, trend, który obowiązuje na rynku kryptowalut. I pośrednio wszystko, co dzieje się w danym projekcie kryptowalutowym, ma znaczenie poprzez społeczność, moi drodzy, poprzez ludzi chętnych na zakup danego projektu. Jeżeli mówi się o Cardano ostatnio, że będzie miało ogromny, tą rozbudowaną tą swoją ten blockchain w kierunku tych smart kontraktów, no to podaje się różne współprace, podaje się różne wiadomości, to napędza to koniunkturę zakupową tego projektu, moi drodzy. No to nie jest tak, że te projekty mają, tak jak powiedziałem Wam kiedyś już dawno i będę znowu powtarzał, że one mają zaplecze, nie wiem, bloku maszynowego, hal produkcyjnych, samochodów na parkingach, sprzedaży czegoś materialnego. Nie, wszystko sprzedaje się wirtualnie, moi drodzy. Zrozumcie to. Nie kupujesz produktu, który możesz dotknąć namacalnie w domu, albo wsiąść do niego, przejechać się nim, albo nie wiem, uprawiać ziemię na niej, albo kupować budynku jakiegoś. Kupujesz po prostu wirtualne założenia, które obowiązywały będą w danym świecie. Oczywiście pośrednio będzie to miało wpływ na pewne e, gałęzie przemysłu I T, e, biur podróży, gier, e, różnych innych rzeczy, ale jest to tylko pośredni łącznik między tym wszystkim. I chciałbym uzmysłowić jeszcze, jeszcze jedną rzecz.
Moi drodzy, mentalność polskiej, polskiego człowieka, polskiego ludzia, jak to można powiedzieć, jest taka, że jeżeli coś nie jest jego, po jego myśli, jeżeli chcesz mu co, cokolwiek uświadomić, to jesteś jego wrogiem. Jesteś po prostu dla niego kretynem, idiotą i tak dalej. I możesz mu nawet tłumaczyć, mówić i tak będziesz po tej złej stronie, moi drodzy. I to, co ja na moim kanale stara się, staram się tutaj powiedzieć, staram się powiedzieć, jaka jest rzeczywistość. I to wielu ludziom się nie podoba. Piszą, że ja w kółko powtarzam jedno i to samo, że ja cały czas bredzę o jednym i tym samym, że ja nie przygotowuję się merytorycznie, że ja nie wiem w ogóle, co robię na tym kanale. No to mówię dla takich ludzi, cześć, wyłącz, nie przychodź tutaj. Nie pokazuj się po prostu i tyle. Kończąc ten, ten wątek o tych polskich projektach kryptowalutowych, moi drodzy, kiedyś był taki projekt Golem swego czasu. Miał on za zadanie um, udostępniania miejsc, miejsca na dyskach e, łącznych ludzi, którzy są w tym systemie, czyli w tym e, projekcie, tak? Na całym świecie można było udostępniać miejsce dyskowe i w zamian za to dostawało się jakieś mm, tokeny, tak? E, tego golema. Dzisiaj ten projekt praktycznie nie istnieje. Był on naprawdę robiony na jakimś tam uni- uniwersytecie w Polsce, przez jakiegoś doktora prowadzony i słuchajcie, założenia były czcze, piękne, fantastyczne. Nawet miałem ten projekt, kupiłem, wierzyłem, bo usłyszałem, że to polski projekt, trzeba wspierać polskie projekty. Oczywiście e, jestem za. Tylko, moi drodzy, społeczność, jaka była zbudowana wokół tego projektu, była znikoma. Nie oszukujmy się. E, projekty, które mają ogromne pieniądze na promowanie się, a jeżeli poczytacie troszeczkę o niektórych projektach, które na przykład wykupują miejsca na Wall Street, znaczy na Wall Street, na, w Nowym Jorku na banerach, w Wielkiej Brytanii, na różnych platformach jak CoinGecko, CoinMarketCap, gdzie indziej, <clears throat> to idzie taka fala pieniędzy na promowanie danego projektu, że to napędza właśnie siłę, koniunkturę zakupową. I każdy projekt, jeżeli byście sobie wzięli, ma na początku w, swojej, w swoich założeniach promowanie się. Jeżeli przeczytacie sobie, moi drodzy, jakikolwiek mm, białą księgę, czy jakąkolwiek mapę drogową, to jest praktycznie wszędzie zaznaczony punkt o, e, reklamowaniu się, o wdrażaniu, e, o udostępnianiu swojej e, marki, tak? I to jest normalnym zabiegiem, który obowiązuje w każdej, można powiedzieć, w każdym projekcie, tak? No, nie da się czegoś otworzyć i nie da się czegoś zbudować bez społeczności.
E, czy warto inwestować w polskie projekty kryptowalutowe? Ja uważam, że trzeba byłoby je obserwować, trzeba byłoby trzymać rękę na pulsie, a jeżeli ktoś jest ryzykantem i lubi po prostu zaryzykować, no to może część pieniędzy rzeczywiście tam ulokować. Ale moi drodzy, trzeba było przeanalizować, jakie są wolumeny, gdzie to jest notowane w ogóle, mm, jakie jest zainteresowanie, jak jest, jak z realizacją tych wszystkich postanowień, e, jakie są, jak, jacy są partnerzy, e, ale partnerzy nie na papierku, nie na tej stronie tylko internetowej, tylko rzeczywiście działający, bo jeżeli zobaczycie, na przykład powstają projekty platform DeFi, tak? Nowe jeszcze do tej pory. I jak ja patrzę na przykład na taki projekt Kalata teraz, na B S C, który jest, ile on podpisuje różnych współprac z różnymi innymi projektami <clears throat> typowo DeFi, no to mówię, rzeczywiście ten zespół coś tam tworzy, tak? Coś tam chce zrobić. A są projekty DeFi, e, które naprawdę gdzieś, takim projektem jest, który ja bardzo lubię, i, ale powoli do niego się zniechęcam, jest PancakeSwap, moi drodzy. Ogromny projekt, który miał ogromny potencjał, a moim zdaniem teraz, moim, to jest moje zdanie, schodzi na psy. Non-stop tam kombinują, non-stop coś przesuwają, non-stop coś likwidują, non-stop jest jakieś zawirowanie. Dzisiaj tabelka, które projekty będą już nie są opłacalne, to wyrzucić je. I teraz ludzie wkładają tam pieniądze, za chwilę muszą wszystko wycofywać, robić opłaty, <clears throat> wrzucają w jakiś inny projekt, który po chwili znowu oni wymyślają, że nie jest ekonomiczny i w ogóle im nieopłacalny i znowu go likwidują. No ja wycofuję stamtąd wszystkie swoje środki, które miałem, bo uważam, że jest tam takie zamieszanie, nie ma jasnego przekazu, moi drodzy, nie ma jasnego kierunku, oni nie wiedzą po prostu, gdzie mają, w którą miejsce pójść. Takie jest moje tutaj wrażenie, które ja odnoszę, jeżeli chodzi o tą platformę. Wymyślają jakieś inne rzeczy, jakieś defi, rysunki, gówna jakieś inne, a nic praktycznie nie robią w kierunku, żeby to wszystko zmieniać. Zmienili szatę graficzną, która uważam, że i tak jest gorsza niż była, bo <clears throat> gorzej się teraz to wszystko wyszukuje. Takie jest moje odczucie. Ale są projekty, które dobrze sobie radzą i dobrze prosperują, tak? Jest to Algorand na przykład, jest to Luna, jest to Solana, jest to Cardano, moi drodzy, Ethereum cały czas. Także jest naprawdę w co inwestować i nie szukajmy czasami, nie szukajmy wiatru w polu, moi drodzy. Bo ja przekonałem się, im więcej szukasz, im więcej grzebiesz, tym większe gówna znajdujesz po drodze.
Taka jest prawda, moi drodzy. Jeżeli ktoś ma naprawdę chęć zarobienia w świecie kryptowalut pieniędzy, nie tu wybujałych, miliardowych kwot, to jeżeli będzie inwestował w projekty, które są naprawdę na jakiejś tam fali, ale fali wzrostów popartych tym, że wprowadzają różne rzeczy, to na pewno znajdzie je w pierwszej setce. I tu nie ma co kombinować, nie ma co szukać, Bóg wie gdzie i, i jak. Mamy teraz, jeżeli jeszcze kończąc, bo już rozpędziłem się dalej, mamy teraz nową formę e, zrobione na e, Axie Infinity, moi drodzy, na portfelu Ronin. Można stakować Axie S teraz. <clears throat> Też warto by się zainteresować. A więc e, można zobaczyć, że ten projekt cały czas się rozwija. Pro-, proponowali coś i wprowadzają to. A więc takie wiadomości są fajne, takie wiadomości e, powinny nam dawać do myślenia. No być aktywnym w tym świecie Twittera, zaznaczyć sobie ileś obserwowanych projektów i patrzeć, co tam się dzieje. I wtedy reagować na to <clears throat> w sposób odpowiedni. E, jest Hedera Bar, jest N I R, moi drodzy, jest Fantom, jest K S M, e, jest Clay. No, jak tutaj patrzę, przewijam, jest Waves, e, jest Celsius nawet, moi drodzy, jest M K R, jest Sushi, Rune, jest Compound, jest O M G. No, zobaczcie, jest Synthetix, One, T-Fuel, Chiliz jest na osiemdziesiątym miejscu, D S R, no zobaczcie, jest tego S T X, naprawdę Enjin, Dydex teraz, naprawdę jest tych projektów, w które można się zagłębić. I ja uważam, że ja, ja już powoli, powoli kształtuję swój obraz tutaj tych kryptowalut. Po prostu e, zmieniam swój tok myślenia. Tok myślenia, że im więcej będziesz szukał, tym więcej osiągniesz. To jest nieprawda, moi drodzy. Prawdą jest skup się na trzech, czterech projektach i po prostu patrz, inwestuj i realizuj zysk. Taka jest moja konkluzja na dzień dzisiejszy. Dziękuję serdecznie wszystkim, którzy we mnie wierzą, którzy dają mi siłę do dalszego działania. Za to, że oglądają, dają łapki w górę, komentują. Naprawdę serdecznie dziękuję Wam za to. Trzymajcie się, cześć.